Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję za przybycie i za to, że, że możemy też porozmawiać na temat kolejnych podatków, kolejnych propozycji, niekoniecznie pozytywnych dla zwykłego obywatela z, od Prawa i Sprawiedliwości. Spotkaliśmy się tutaj, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość przygotowało projekt, posłowie Prawa i Sprawiedliwości przygotowali projekt, który już roboczo czy społecznie został przez wielu ludzi nazwany po prostu Wina Plus. Dlatego też przygotowaliśmy taki symboliczny mandat dla posłów Prawa i Sprawiedliwości, który to symbolizuje właśnie <laughs> fakt, że to oni te mandaty powinni otrzymać za kolejne antyobywatelskie działania. Ja doskonale rozumiem fakt, że mamy teraz pandemię, że mamy bardzo duże problemy gospodarcze, ale te problemy też są spowodowane właśnie działalnością rządową, zamykaniem też restauracji, zamykaniem firm turystycznych, zamykaniem hoteli, czy, czy też już konsekwencją tego też jest spadek obrotów wielu innych innych branż, na przykład rolnictwa, czy, czy też w ogóle usług. I szanowni Państwo, projekt, który przygotowało Prawo i Sprawiedliwość, to projekt, który w swoim założeniu mówi o tym, że człowiek, który przyjmuje mandat, musi po prostu ten mandat przyjąć i nie ma żadnego prawa do odwołania, do nieprzyjęcia tego mandatu w rozmowie z policjantem. Jeśli nie zgadza się na, na decyzję policjanta o tym, że na przykład złamał prawo w jakikolwiek sposób, to w tej sytuacji może jedynie w ciągu siedmiu dni odwołać się do sądu i tę sprawę dopiero w sądzie ewentualnie wygrać, procedować w jakikolwiek sposób będzie mógł. Problem jest taki, że jest to jakby złamanie zasady rzymskiej i, i, i bardzo starej dotyczącej domniemania niewinności. Jeśli ktoś nie zgadza się z mandatem, to policjant według tego nowego projektu będzie mógł po prostu, będzie mógł po prostu wpisać w mandacie, że obywatel mandatu nie przyjął, a sprawa dalej będzie się toczyć. Jeśli człowiek nie zapłaci w ciągu siedmiu dni tego mandatu, automatycznie sprawa trafia już do egzekucji. Więc może dojść do sytuacji, w których ktoś, nie zgadzając się z mandatem i odwołując się, tak czy siak będzie, będzie miał pobrane na przykład pieniądze z konta, egzekucja może się wydarzyć, ponieważ już komunikacja na tym poziomie między sądem a egzekutorem, czyli tutaj komornikiem, może nie nastąpić dostatecznie szybko.
No jest to w zasadzie antyobywatelska ustawa, a wszystko dlatego, że dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość poprzez, poprzez wprowadzanie kolejnych obostrzeń, poprzez nowe kary, poprzez nowe naliczenia, być może nie będzie w stanie, a w zasadzie nawet nie Prawo i Sprawiedliwość, ale nasze służby, czyli między innymi sądy, nie będą w stanie obsłużyć wszystkich spraw, które do nich trafiają. I tylko dlatego, że państwo jest nieefektywne, to obywatel ma na tym po raz kolejny tracić. Na to nie ma naszej zgody. Za to właśnie posłom Prawa i Sprawiedliwości należy się mandat, że żeby zamiast reformować system sądowy, to zwyczajnie uznali, że lepiej jest ściągać szybciej pieniądze i golić obywateli. Jest jeszcze drugi aspekt, <clears throat> który jest skandaliczny, z którym też nie możemy się zgodzić. Od nowego roku weszło kilkanaście nowych podatków, opłat, danin, czy jakkolwiek tego nie nazywać, a jednocześnie Prawo i Sprawiedliwość, rząd Mateusza Morawieckiego w zasadzie już, już bardziej dokładnie, przygotował nowy projekt ustawy o opłatach medialnych. Ustawa będzie dotyczyć tego, że Polacy, którzy na przykład prowadzą jakieś swoje firmy, którzy prowadzą, którzy prowadzą tutaj firmy, które są nośnikami reklamowymi, którzy sprzedają reklamę w internecie, będą płacić dodatkowe, nowe opłaty od ilości osób, które będą odbiorcami tych internetowych reklam. No, nie jest to dobry sposób na pobudzenie gospodarki, na walkę z kryzysem gospodarczym, jaki tutaj może zaraz nastąpić, jeszcze, jeszcze się pogłębić, by wprowadzać kolejne opłaty i daniny. Jak Niemcy na przykład obniżają V A T, to tak w Polsce dochodzą nam nowe podatki. Tak jak wcześniej już choćby znany na pewnie, na pewno Państwu też podatek cukrowy, który dotyczy nas wszystkich, który uderza we wszystkich Polaków. Oczywiście, no, ktoś może powiedzieć, że cukier nie jest zdrowy. Oczywiście nie jest zdrowy, jak wiele innych rzeczy. Natomiast jest jednym z podstawowych produktów w gospodarce, jeśli chodzi o, o produkcję żywności, tej oczywiście przetworzonej. Więc automatycznie uderza to w każdego Polaka, w tych konsumentów też często najbiedniejszych. Na to nie może być zgody. I kluby Konfederacji i partia Konfederacja będą się temu cały czas sprzeciwiać. Czy są jakieś pytania?
Będzie sprzeciw taki tylko werbalny, apele, czy jakiś konkretny, jakaś inicjatywa właśnie, nie wiem.
Będą Państwo podejmować kroki prawne w Sejmie?
Jeśli chodzi o y, ustawę o mandatach, czy ustawę o y, podatku medialnym?
Po kolei, tylko
Jeśli chodzi o ustawę o mandatach, no, jest akcja klubów Konfederacji w całym kraju, gdzie takie mandaty są wręczane też przedstawicielom Prawa i Sprawiedliwości, bo my wierzymy też w to, że wielu posłów Prawa i Sprawiedliwości jednak ma dobrą wolę i może po prostu być źle poinformowanym. Analogicznie będzie z ustawą medialną. Tutaj z naszej strony będzie też akcja informacyjna w Sejmie i negocjacje z innymi klubami, aby również głosować przeciw ta-, przeciwko takim ustawom.
Na jakim etapie to jest w Sejmie? Bo jakby nie wiem.
Ta ustawa?
Mhm.
Ta ustawa jest drukiem przygotowanym przez grupę posłów. Ten druk czeka na, na wejście na pierwsze czytanie. No, najprawdopodobniej może się ono wydarzyć na najbliższym posiedzeniu Sejmu, czyli dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego lutego. Druk dotyczący opłaty medialnej jest drukiem rządowym, wylądował w Rządowym Centrum Legislacji, trwają konsultacje społeczne.
Mhm.
Panie pośle, jak pan patrzy na mm, taką próbę nałożenia kolejnych opłat podatków e, w świetle niedawnych zapowiedzi, czy to premiera, czy ministrów odpowiedzialnych za gospodarkę, e, że podatków nowych nie będzie, czy też, że nie będą podwyższane?
Trzeba sobie powiedzieć wprost, no, um, odkąd y, współpracujemy, <laughs> gdzieś tam widzimy się z premierem Morawieckim, na przykład od spotkania w listopadzie dotyczącego pandemii, no, premier Morawiecki podkreśla często, że jego y, podstawową dewizą w zarządzaniu będzie elastyczność. <laughs> Elastyczność można rozumieć bardzo różnie. Więc elastycznie także podszedł do swoich własnych zapowiedzi dotyczących właśnie niepodwyższania, niedokładania nowych podatków. Gospodarka w takiej sytuacji kryzysowej, w, która no, może <laughs> się już zapaść niedługo, nie może być obciążana dodatkowymi daninami. Państwo polskie, jeśli chce, żeby, żeby też utrzymać wpływy do budżetu, bo oczywiście z punktu widzenia samego aparatu państwa to jest bardzo istotne, powinno raczej pozwolić ludziom pracować i gromadzić kapitał, od którego będą odprowadzać podatek, tak jak się to dzisiaj dzieje od V A T u, od P I T u i tak dalej, zamiast dokładać kolejnych nowych podatków na te branże, które jeszcze działają. To nie jest metoda. Jestem zdania, że, że w ten sposób właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości zarzyna polską gospodarkę, zabierając Polakom to, co zarobili.
Media w tym czasie pandemii i tak są w trudnej sytuacji. Mm, Jest mniejsza sprzedaż em, gazet w wydaniach papierowych, e, ale też jest trudniej o reklamodawców, a tutaj pojawia się, można powiedzieć, kolejne utrudnienie.
No, naturalnie, jakby nie jest, moim zdaniem nie powinno być w niczyim interesie dokładanie kolejnych danin też właśnie na media. Nie w tej sytuacji, w jakiej, w jakiej dzisiaj też media są. Właśnie tak jak sam pan wspomniał, media papierowe są, są coraz rzadziej kupowane. Media internetowe To, to, to media o, o bardzo szerokim spektrum też, też czytelników i, i niekoniecznie o bardzo wielkich zasięgach, więc te opłaty z reklam też nie są, nie są zbyt wysokie. No to powoduje, że każdy dziennikarz też, który, który pracuje, no, może za chwilę stracić pracę.